Barbara Samborska. Urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Górze Kalwarii. Tu mieszka przez całe życie. Uczęszczała do tutejszej szkoły podstawowej oraz liceum ogólnokształcącego. Jest absolwentem Wydziału Mechaniki Precyzyjnej Politechniki Warszawskiej. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pracowała w Horteksie. W kadencji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem sprawowała funkcję wiceprzewodniczącego, a następnie przewodniczącego Rady Miejskiej Góry Kalwarii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku została wiceburmistrzem Góry Kalwarii, a od roku dwa tysiące drugiego jest burmistrzem naszej gminy. Nigdy nie należała do partii politycznej. Kandydat popierany przez Komitet Wyborczy Wyborców Wspólna Przyszłość dwa tysiące dziesięć. Pani burmistrz, dlaczego pani zdecydowała się na startowanie w, ponownie w wyborach na urząd burmistrza?
No chyba powodów jest kilka, ale pierwszy to powiedziałabym taki naprawdę od serca mówiąc, to jest to, że ja bardzo kocham ludzi i kocham taką pracę właśnie taką kontaktową z mieszkańcami. Poza tym uważam, że no mam dobre przygotowanie, bo kończyłam dawno dobrą uczelnię, kończyłam wiele innych studiów podyplomowych, innych tych kursów samorządowych, wiele lat już pracuję w samorządzie. Poza tym uważam, że mam bardzo dobre kontakty z ludźmi, umiem nawiązywać kontakty, umiem wiele trudnych problemów rozwiązywać. No i mam wiele planów, wiele zaczętych rzeczy, spraw. Bardzo kocham inwestycje, zawsze pracowałam w inwestycjach i, i myślę, że mogłabym jeszcze wiele zrobić dla tego miasta. Naprawdę takie to są główne te powody. A poza tym, tak jak mówię, no mam wiele planów, które chciałabym zrealizować i faktem jest, jak się mówi o tym, że jakichś inwestycji wielofalowych nie uda się zrealizować w ciągu jednej czy nawet dwóch kadencji i to jest prawda. Proszę zauważyć, że na przykład Baniocha jak się rozrosła, rozrosła i mam dalej pomysł, jak realizować dzielnicę właśnie taką przemysłowo-usługową wzdłuż drogi pięćdziesiątki i siedemdziesiąt dziewięć, która się odsunęła trochę w czasie, ale mam na myśli obwodnicę, ale będzie na pewno realizowana. No wiem, że no jest naprawdę, poza tym no, tak naprawdę powiedziawszy, to przez te lata nawiązałam wiele kontaktów z różnymi poważnymi osobami, mówię i w samorządach, i w rządzie, i w parlamencie, po to, żeby coś dla tego miasta pomóc, ale to tak jak powiedziałam, no, tego nie da się mierzyć jednym rokiem.
Jakby nam pani zdradziła, no, jakie ma pani plany właśnie na, na następną kadencję i czym powinien się zająć samorząd według pani?
W tej chwili, jak chodziłam i byłam na wielu kursach, spotkaniach również międzynarodowych, organizowanych przez ambasady innych krajów w Polsce, to stwierdzam z całą odpowiedzialnością, że w tej chwili wszystkich nas, samorządowców, namawia się do partnerstwa publiczno-prywatnego. Widać trend nie najlepszy, jeśli chodzi o dochody mieszkańców. Dlatego też uważam, że to, o czym mówiłam na wstępie, każda jakakolwiek inna działalność, która by gminie dała pieniądze, czyli coś wybudowane w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, z którego by gmina również poza partnerem prywatnym mogła czerpać jakieś korzyści, a poza tym mogłoby to służyć społeczeństwu, to jest pierwsza podstawowa rzecz. Druga, ja nie ukrywam i o tym się coraz głośniej mówi i dzisiaj, jak teraz jechałam w radio, słyszałam, jak pan minister Kraszewski, minister ochrony środowiska, już przedstawił do Sejmu i Parlamentu problem, że odpady będą stanowiły własność gminy. I to mnie bardzo cieszy, bo i tak gmina za to odpowiada i tak. A nie ukrywam, że chciałabym, żeby powstał na terenie naszej gminy zakład, nowoczesny zakład utylizacji odpadów, który dawałby energię, dawałby syngaz, ciepło i zieloną energię i, i, i dziś bezpieczne ekologicznie dla wszystkich, bo nie ma innej takiej możliwości. I na pewno wiem, że stanowiłoby to dla gminy bardzo dobry dochód. Ja, tak jak już zrobiłam to zestawienie w poprzedniej kadencji, jak kończyła się moja kadencja, to pokazałam i teraz jeszcze raz po raz kolejny pokażę, ile gmina miała kiedyś pieniędzy jeszcze za moich poprzedników, za pana burmistrza Baja. Dochód z Łubnej stanowił niejednokrotnie ponad dwadzieścia procent budżetu. Dzisiaj jest to niewiele, bo to jest powiedzmy dwa procent, ale, ale, ale trochę jest, a jest przede wszystkim z Gminnego Funduszu Ochrony Środowiska um, za, <clears throat> za no nie najlepszą metodę, ale składowanie, dlatego nie jestem za tym i rozumiem e, tych, którzy protestują przeciwko jakimkolwiek składowiskom, które zresztą są dzisiaj zupełnie niedopuszczalne. Jak...
A co pani zaproponuje miastu, bo mieszkańcy coraz częściej porównują Górę Kalwarię z sąsiednimi miastami, no uważają, że Góra Kalwaria w pewnym momencie zatrzymała się.
A czy ja nie powiedziałabym, że się zatrzymała. U nas jest bardzo jedna trudna sprawa, mianowicie taka, że wiele budynków, które mamy, zresztą mieliśmy teraz kontrolę Najwyższej Izby, Izby Skarbowej. Panowie, pan dyrektor z kontroli też powiedział, mówi, ma pani tutaj co robić z tymi, bo my mamy wiele budynków, które są zaraz po wojnie, z tysiąc dziewięćsetnego, przed, przed pierwszą i drugą wojną światową jeszcze wybudowane, które mają własności jeszcze nieuregulowane, bo wiele rodzin żydowskich w nich jeszcze ma swoje jakieś tam spadki, udziały. Co bym zaproponowała? Przede wszystkim chciałabym, żeby miasto wyglądało ładnie. Chciałabym, żeby, no mam w tej chwili zlecone Na trzy opracowania na skwerki, tak na ten moment, które w tej chwili robimy. Chciałabym, żeby ten plac, który tutaj jest, ładniej wyglądał. No przede wszystkim główna ulica, żeby, żeby te drzewa, które dosadzamy, żeby nie wiem jak zrobić, jak wytłumaczyć mieszkańcom, żeby nie wyrywali, bo wsadziliśmy takie ładne te klony, to na Pijarskiej wszystkie, no nie wiem, powiedzmy z trzydziestu zostało ich dziesięć, czyli jedna, dwie trzecie zostało. Ale, ale chciałabym wiele, żeby przeznaczyć większe pieniądze na sam wygląd miasta, no akcje, że spowalniamy tych właścicieli kamienic, którzy robią elewację z podatku, nie bardzo się udała, w niektórych przypadkach tak, ale w wielu nie. Nie można zmusić właściciela siłą do tego, żeby zrobił tak, a nie inaczej, ale, ale wiele sposobów i wiele rozmów daje skutek i daje efekt. To jest jedna rzecz. Druga, no chciałabym, żeby przy stacji był piękny parking, ale to jest teren P K P i stanowi własność spółki akcyjnej P K P Nieruchomości, z którą no, próbuję się układać. Zresztą wystąpiłam do Ministerstwa Infrastruktury o przekazanie, bo i tak P K P dostało to ze Skarbu Państwa, więc samorząd też równie dobrze może dostać. Myślę, że, myślę, że mi się uda. Chciałabym, żeby jeździł jakiś miejski mały busik, który <laughs> mógłby pozwolić ludziom z jednego końca miasta, bo miasto jednak już robi się coraz większe, nie każdy dysponuje samochodem, szczególnie starsze osoby. Chciałabym taką miejską komunikację uruchomić, żeby, żeby coś, no żeby osoby te, które nie, nie mają samochodów, mogły się poruszać spokojnie. Myślę również o zorganizowaniu z prawdziwego zdarzenia, bo rzadko chodziłam na ten targ, ale jak ostatnio teraz pojechałam, to byłam zaskoczona, że w czwartki i w piątki tyle osób, zresztą dziś już to widać, tyle osób korzysta, więc ta targowica i parkingi wokół niej powinny być przede wszystkim zdecydowanie bardziej uregulowane. Chciałabym, żeby powstały taki, żeby nie było problemów, e, chciałabym, żeby powstały możliwości sprzedawania swoich produktów wytworzonych i żeby to był taka odpowiednia część na przykład zdrowych ekologicznie. Jedne panie mogą piec ciasta, inne robić, inni ma-, mają miód, prawda, inni, nie wiem, no dżemy, owoce i wszystkie inne temu podobne rzeczy, sery nawet, choć to coraz trudniej. Ale chciałabym, żeby był wreszcie jakiś hotel. Stąd też myślę, że już plan jednostki jest zrobiony i walczyłam o to, żeby przynajmniej w jednym z tych budynków był ten hotel. No i tak jest zaplanowane. No, budynki stanowią własność pana starosty, starostwa, więc nie bardzo mogę tutaj wiele poza tym, że no właśnie w tym planie to zapisaliśmy. Bym bardzo chciała, żeby Stadion nas trochę lepiej wyglądał, choć teraz cieszę się z tych akcji na Orlików. W tej chwili mamy propozycję zrobienia tego białego orlika, czyli lodowiska tutaj na, ale myślałabym również też o takim krytym lodowisku czynnym cały rok. Wiem, że jest trudne i, i, i kosztowne w utrzymaniu, ale gdyby był na przykład taki zakład, który by dawał gminie jakieś dodatkowe pozabudżetowe środki, e, znaczy pozabudżetowe w sensie takim, o którym mówiłam tutaj na wstępie, e, to na pewno, na pewno by mogło być.